Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Żaden samochód nie jest wieczny i w końcu trzeba będzie go naprawiać i konserwować. Marco Carbajal, siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, osiemnasta et. Niezależnie od tego, czy jeździsz nowym samochodem prosto z salonu, czy kupujesz używany pojazd, prędzej czy później staniesz w obliczu nieuniknionego i będziesz musiał dokonać pewnych napraw w całym okresie użytkowania samochodu, zwłaszcza jeśli planujesz go posiadać przez długi czas. Jednak nie wszystkie naprawy są takie same. Niektóre naprawy, takie jak wymiana pękniętej przedniej szyby lub akumulatora samochodowego, są szybkie i niedrogie. Z drugiej strony, problemy takie jak krytyczna awaria silnika mogą łatwo kosztować tysiące dolarów, potencjalnie zwiększając całkowity koszt samochodu. Jakie są najdroższe naprawy mechaniczne w U S A? Jeśli planujesz zakup samochodu, być może nadszedł czas, aby rozważyć również pięć najdroższych napraw samochodowych i kroki, które możesz podjąć, aby ich uniknąć. pięć. Awaria uszczelki głowicy. Uszczelka głowicy uszczelnia cylindry silnika, zapobiegając wyciekom płynu chłodzącego i oleju. Jeśli uszczelka głowicy ulegnie awarii, skutki mogą być nieprzyjemne. Płyny silnikowe będą rozpryskiwać się wszędzie i możesz nie być w stanie prowadzić samochodu. Uszczelki głowicy kosztują kilkaset dolarów, ale proces naprawy jest pracochłonny, więc całkowity koszt naprawy jest dość wysoki i wynosi od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy dolarów. Najlepszym sposobem na uniknięcie tego problemu jest regularne serwisowanie samochodu i upewnienie się, że silnik się nie przegrzewa. Średnik gromadzenie się ciepła jest najczęstszą przyczyną awarii uszczelki głowicy cylindrów, ponieważ uszczelka może ulec deformacji z powodu intensywnego ciepła i ciśnienia silnika. cztery. Wałek rozrządu. Wałek rozrządu pomaga kontrolować wlot powietrza do silnika samochodu. Jeśli nie jest konserwowany, często może zostać zatkany gruzem i brudem, a ostatecznie ulec całkowitej awarii. Sam wałek rozrządu nie jest szczególnie skomplikowaną ani kosztowną częścią, ale robocizna związana z wymianą części oznacza, że będziesz musiał zapłacić wysoki rachunek za naprawę, który może wynosić od tysiąca pięciuset do trzy tysiące dolarów, więc będziesz chciał uniknąć awarii. Na szczęście utrzymanie wałka rozrządu w dobrym stanie jest dość łatwe. Wystarczy upewnić się, że jest on sprawdzany i czyszczony przy każdej wymianie oleju lub czyszczeniu. Jeśli będzie wolny od zanieczyszczeń, ryzyko awarii wałka rozrządu zostanie drastycznie zmniejszone. trzy.
Zawieszenie. Zawieszenie samochodu składa się z amortyzatorów, sprężyn, rozpórek, drążków i wahaczy, które pomagają pojazdowi absorbować nierówności na drodze. Z czasem części te mogą ulec zużyciu, a jeśli nie zostaną wymienione, pojazd może wymagać kompleksowego remontu zawieszenia, który będzie kosztował od dwa tysiące pięćset do trzy tysiące dolarów. Aby uniknąć wymiany całego zawieszenia, należy uważnie obserwować, jak prowadzi się samochód. Jeśli przechyla się na jedną stronę, wydaje się bardziej wyboisty niż zwykle lub jeśli zauważysz jakiekolwiek inne problemy z zawieszeniem, natychmiast zleć sprawdzenie. Wymieniając problematyczną część wcześnie, możesz uniknąć całkowitego remontu zawieszenia. dwa. Skrzynia biegów. Jeśli skrzynia biegów ulegnie awarii, samochód nigdzie nie pojedzie. Ten złożony system jest tym, co naprawdę napędza samochód. Przekształca moc silnika w moc użyteczną dla wału napędowego samochodu, który napędza koła. Jeśli skrzynia biegów ulegnie całkowitej awarii, możesz stanąć w obliczu bardzo kosztownej naprawy, która może wynieść od cztery tysiące do pięciu tysięcy dolarów, ponieważ kilka komponentów zostanie uszkodzonych w wyniku krytycznej awarii skrzyni biegów. Ponieważ skrzynia biegów jest tak złożona mechanicznie, ulega ona dużemu zużyciu w porównaniu z resztą pojazdu, więc musisz mieć oko na osiągi swojego samochodu, jeśli chcesz uniknąć całkowitego remontu skrzyni biegów. Objawy problemów ze skrzynią biegów obejmują ślizganie się biegów, przeciąganie sprzęgła, dziwny zapach spalenizny i buczenie, gdy samochód jest zaparkowany. Jeśli nie masz pewności co do stanu swojej skrzyni biegów, zleć jej sprawdzenie profesjonaliście, lepiej być bezpiecznym niż żałować. jeden. Krytyczna awaria silnika slash cylindra. Krytyczna awaria silnika jest znana jako najdroższa naprawa samochodu. Jeśli w Twoim samochodzie dojdzie do poważnej awarii cylindra lub uszkodzenia bloku silnika, prawdopodobnie będziesz musiał wymienić cały silnik. W przeciwnym razie Twój pojazd nigdy nie będzie już jeździł. Często koszt naprawy tego uszkodzenia sprawia, że zakup nowego pojazdu jest lepszą inwestycją, ponieważ może on znacznie przekroczyć dziesięć tysięcy dolarów. Istnieje kilka powodów, dla których silnik może ulec awarii, a większość z nich ma związek z niewykonywaniem rutynowej konserwacji pojazdu. Jeśli nie wykonujesz regularnych wymian oleju, ignorujesz wycieki oleju lub nie konserwujesz układu chłodzenia samochodu, silnik może być narażony na awarię. Dlatego w Twoim najlepszym interesie jest utrzymywanie silnika w dobrym stanie i sprawdzanie go za każdym razem, gdy zabierasz samochód do mechanika. Jeśli tego nie zrobisz, możesz skończyć z gigantycznym rachunkiem za naprawę i bezużytecznym pojazdem. Może Cię to zainteresować.